Face to face.
Mhm.
Wiesz, jakie warunki ma Kasjusz, wiesz, że jest ciut wyższy.
Oczywiście.
E, zrobiło to takie delikatne wrażenie, czy nie?
Nie, nie. Przygotowałem się, wziąłem sobie bardzo wysokich sparring partnerów do tej walki i jestem przygotowany na to. Zresztą.
Bo ty mówisz, Kasjusz, że wyczułeś, że Marcin jest obsrany.
Tak.
Ale to się tyczy tego, że jestem niższy? Pytasz się mnie, pytasz się mnie, kurwa, e, czy ja stałem koło niego, kurwa, i czy czułem, że jest wyższy, a się pytasz go, kurwa, czy czułem, że jest obsrany.
Nie. Czy... Czy czułeś... Czy czułeś... Nie, Marcin, źle zrozumiałeś pytanie.
Kurwa mać, jesteś, ja pierdolę, kurwa.
Źle zrozumiałeś pytanie. Źle zrozumiałeś pytanie.
O, to nie pierwszy raz.
Y,
Źle zrozumiałeś pytanie, Marcin.
To nie pierwszy raz debil źle zrozumiał.
y, Mściwujewski, kurwa, myślałem, że będzie podwyżka dla Mściwujewskiego, ale jest, kurwa, zwolniony będzie.
Nie, nie, stary. Źle, źle zrozumiałeś pytanie i jak będziemy tak
Źle zrozumiałeś pytanie.
Zapytałeś się, czy powiedziałeś, walcz, nie, powiedziałeś, jest wyższy, czułeś, że jest wyższy.
dalej robić, no to zaraz się pokłócimy. Czy zrobiło to na tobie wrażenie?
Co?
Spytałem się.
Co?
Jego warunki fizyczne.
A jego się spytałeś, czy czuł, że byłem obsrany.
Zadałem...
To kurwa, co to za są za pytania?
Tak, bo jeżeli by zrobiło, ale...
Mnie pytasz, kurwa, o warunki fizyczne, a jego się pytasz, czy czuł, że byłem obsrany, kurwa.
Ale to jest inne pytanie zupełnie do niego.
No kurwa, jaką narrację tworzysz, kurwa, nieprofesjon- bardzo nieprofesjonalnie ten wywiad prowadzisz.
Spytałem się ciebie, nie, spytałem się ciebie, czy...
Bardzo nieprofesjonalnie, nieprofesjonalnie ten wywiad
Profesjonalnie, w chuj.
Spytałem się
Profesjonalnie.
prowadzisz i wkurwiasz mnie.
ciebie, nie stary, spytałem się ciebie, czy,
To nie jest wywiad, kurwa, debilu.
Bez kitu, to jest rozmowa i
czy, czy, czy czułeś
To jest face to face.
bardzo nieprofesjonalnie przeprowadzisz i wkurwiasz mnie.
przewagę jego warunków ten fizycznych?
Naprawdę. A jego
To jest face to
Nie, nie stary.
się pytałeś, kurwa, w kontrodpowiedzi, kurwa,
face, a nie wywiad.
Nie w kontrodpowiedzi, bo przy, powiedział dosłownie minutę temu.
zamiast się spytać, zamiast się, zamiast się pytać, czy kurwa, jak będzie walczył z niższy, to czułeś się, był obsrany, kurwa.
Nie, stary, bo powiedział minutę temu, powiedział minutę temu,
Boxdel, kurwa, weźcie go zwolnijcie, bez kitu, nie?
Czyli czuję się obsrany.
powiedział minutę temu,
W chuj, czyli
Ja pier-, nie, po prostu
że czuł to.
obsrał się.
wkurwia mnie taka, kurwa,
Skoro się tak
Nie,
narracja
wkurzył,
nie, stary,
rozmowy, kurwa.
to się obsrał.
nie, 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 nie.
Obsrałeś się.
Nie jestem, kurwa,
Tutaj,
Tym przyznałeś, że się obsrałeś.
wkurwiasz mnie po prostu tą narracją, którą prowadzisz, mordo, naprawdę,
nie, stary, nie masz tutaj racji teraz, bo lubi
No.
kurwa, wiesz co?
ciebie